Dzień dobry. Nazywam się Jolanta Wasilewska, jestem ekspertem do spraw awansu i chciałabym dzisiaj podzielić się z moimi młodszymi koleżankami i kolegami kilkoma uwagami na ten temat, jak przygotować opis i analizę na posiedzenie komisji kwalifikacyjnej. Tym, którzy po raz pierwszy mnie widzą lub słuchają, chciałabym troszkę powiedzieć o sobie. Ponad trzydzieści lat pracuję w przedszkolu, z tego dwadzieścia jeden na stanowisku dyrektora. Napisałam w tym czasie bardzo dużo artykułów dla różnorodnych czasopism, portali kierowanych właśnie do nauczycieli przedszkoli i dyrektorów przedszkoli. Byłam też współredaktorką prowadzącą monitora prawnego dyrektora, a teraz prowadzę swoją firmę Lepszą Stronę Edukacji. Jestem też edukatorem pozytywnej dyscypliny, zachęcam do stosowania tej metody, zainteresowania się nią, zapraszam na szkolenia, które prowadzę z zakresu tej tematyki. I chciałabym się jeszcze pochwalić ostatnim moim osiągnięciem, programem wychowania przedszkolnego, który napisałam dla W S I P u. Program nazywa się Planeta Dzieci. Jest do niego też opracowany pakiet edukacyjny, który już jest dostępny, można będzie z niego korzystać od września. Zachęcam, będzie mi bardzo miło, jeżeli skorzystacie z mojego doświadczenia. A teraz kilka słów o tym, jak opracować opis i analizę. Mam nadzieję, że sprawozdanie macie już za sobą, że jest już ono opracowane. Jeżeli ktoś jeszcze ma jakieś problemy, wątpliwości, może skorzystać z mojej oferty na mojej stronie w w w kropka lepsza strona kropka edu kropka p l. Znajdziecie przykładowe sprawozdanie nauczyciela mianowanego z planu rozwoju na stopień nauczyciela dyplomowanego. Jeżeli potrzebujecie jeszcze jakichś wskazówek, nie wiecie, jakie efekty sformułować, myślę, że będzie ten dokument pomocny. Oczywiście chciałam jeszcze przypomnieć i podsumować, jak to jest z tym sprawozdaniem. Sprawozdanie pisaliście z planu rozwoju zawodowego, a więc powinniście się w nim odnieść do tylu wymagań i takich, jakie macie w tym planie. Większość nauczycieli napisała, właściwie wszyscy, którzy w tej chwili kończą, napisali plan rozwoju w oparciu o wymagania zawarte w rozporządzeniu z dwa tysiące trzynastego roku. Jeżeli ktoś w międzyczasie nie pisał aneksu i nie dostosowywał tego planu do nowego rozporządzenia z dwa tysiące osiemnastego roku, a nie musiał tego robić, to pisze sprawozdanie odnosząc się do tych wymagań, które są w rozporządzeniu z dwa tysiące trzynastego roku.
Jeżeli ktoś napisał aneks i dostosował plan do nowego rozporządzenia, to pisze sprawozdanie według wymagań z nowego rozporządzenia. Czyli jaki plan rozwoju, takie sprawozdanie. Sprawozdanie, jeżeli już będzie napisane, oddajecie je do dyrektora i zapominacie o nim. I zapominacie też o rozporządzeniu z dwa tysiące trzynastego roku. Dlatego, że dokumentację do komisji kwalifikacyjnej przygotowujecie według nowego rozporządzenia z dwudziestego szóstego lipca dwa tysiące osiemnastego roku. I teraz waszym kolejnym krokiem w przygotowaniu się do, do tej komisji jest opracowanie opisu i analizy. Do opisu i analizy wybieracie z nowych wymagań. Te wymagania dla Was znajdują się w paragrafie osiem, w ustępie trzecim. Wybieracie jedno wymaganie z pierwszych trzech, czyli albo umiejętność wykorzystania w pracy metod aktywizujących oraz narzędzi multimedialnych, czytam w skrócie, albo umiejętność dzielenia się wiedzą i doświadczeniem z innymi nauczycielami, albo poszerzenie zakresu działań szkoły. Jedno z tych trzech. Oraz drugie z czwartego punktu. I tutaj wybieracie albo opracowanie i wdrożenie programu innowacji, albo wykonywanie zadań opiekuna stażu, albo uzyskanie umiejętności posługiwania się językiem obcym, albo opracowanie autorskiej pracy z zakresu oświaty lub rozwoju dziecka i tak dalej. Czyli z pierwszych trzech jedno wymaganie, z czwartego punktu z czterech również jedno wymaganie. Czym różni się opis i analiza od sprawozdania? Sprawozdanie jest zdecydowanie krótszą formą. W sprawozdaniu pisaliście konkrety. Co zrobiliście, gdzie, kiedy, jak się nazywało dane działanie. Natomiast w opisie i analizie piszecie o tych samych działaniach, które, o których pisaliście w sprawozdaniu, nie o innych. Niektórzy źle interpretują prawo <clears throat> i pytali mnie w mailach, czy w sprawozdaniu opisuje się część działań, a potem w opisie i analizie i drugą część. Nie. To samo opisuje się w sprawozdaniu i to samo potem w opisie i analizie, tylko w nieco inny sposób.
Jak napisać opis i analizę? Posłużę się tutaj słownikiem języka polskiego. Opis to według tego słownika najważniejszy element narracji. Przedstawia pozazdarzeniowe składniki świata przedstawionego. Pozazdarzeniowe. Tło wydarzeń, wygląd postaci, wygląd świata przedstawionego. Analiza to rozpatrywanie jakiegoś problemu, zjawiska z różnych stron w celu jego zrozumienia lub wyjaśnienia. Czyli w sprawozdaniu pisaliście konkret. Co, gdzie, kiedy, jak. Natomiast w opisie i analizie te same działania opisujecie już zdecydowanie szerzej. Zaczynacie od tego, dlaczego jakieś działanie podjęliście, czym się kierowaliście. Możecie tutaj dawać subiektywne oceny swoje, innych osób, które brały w tym wydarzeniu udział albo które je obserwowały. Na przykład, jeżeli będziecie opisywać konkurs fotograficzny, na przykład dla dzieci i rodziców, to w sprawozdaniu napiszecie, jaki był tytuł tego konkursu, jakie cele, do, do kogo był kierowany, kiedy został zorganizowany. Natomiast w opisie i analizie napiszecie już i zaczniecie od tego, dlaczego zorganizowaliście taki konkurs. Jeśli on był na przykład o tematyce ekologicznej, to możecie napisać, że realizujecie jakiś program ekologiczny, że ekologia jest dla Was bardzo ważna, że uznajecie, że wdrażanie dzieci do u dzieci, kształtowanie u dzieci postaw proekologicznych jest dla Was ważne, że również u rodziców chcecie takie postawy proekologiczne rozwijać, czyli całe uzasadnienie. Następnie napiszecie to, co w sprawozdaniu, czyli co, gdzie, kiedy. Jednak możecie do tego dodawać swoje jakieś subiektywne oceny. Co Wam się podobało, na co zwraca-, zwróciliście szczególną uwagę, jakie były komentarze osób, które to obserwowały, jakie prace wpłynęły na konkurs, czy te, co przedstawiały, co mówiły osoby oglądające na przykład wystawę pokonkursową, jakie są Wasze odczucia, jak ten konkurs wpłynął na dzieci, na rodziców, czyli wszystko to, czego nie było w sprawozdaniu, a o czym chcielibyście się pochwalić, możecie zamieścić w opisie i analizie. Jeżeli będziecie opisywać jakiś konkurs, możecie tam napisać, co Wam się podobało w występach na przykład dzieci, Co, na co zwróciliście szczególną uwagę, na co zwrócili uwagę obserwujący, jakie były komentarze i tak dalej. Czyli tutaj możecie puścić wodze fantazji i postarać się opisać szerzej i napisać to, co było dla Was ważne i czym byście chcieli się pochwalić, skomentować. Oczywiście w opisie i analizie również muszą być efekty dla nauczyciela i dla szkoły. Dla szkoły rozumiemy dla ucznia, dla dziecka i dla szkoły czy dla przedszkola. Czyli dwa wymagania opisujecie i dołączacie do wniosku o podjęcie postępowania kwalifikacyjnego. Natomiast macie jeszcze jedno zadanie, musicie przygotować jeszcze jedno wymaganie, które zaprezentujecie ustnie przed komisją. To wymaganie możecie wybrać ze wszystkich, czyli może to być jeden, dwa, trzy i z punktu czwartego A, B, C, D. Jedyny warunek jest taki, że nie może to być wymaganie, które już opisywaliście i które jest dołączone już do dokumentacji, czyli to w formie pisemnej przedstawione nie może być potem przedstawiane w formie ustnej. Pytacie mnie też, czy do y, wymagania przedstawiać tylko jakieś jedno wybrane działanie? Nie. Przedstawiamy wszystkie działania, które były podjęte, aby spełnić to wymaganie. Moja sugestia jest taka. Do przedstawienia ustnego wybierzcie takie wymaganie, gdzie było mniej działań. Dlaczego? Dlatego, że na przedstawienie go będziecie mieć maksimum dziesięć minut, a w ciągu tych dziesięciu minut nie uda Wam się zbyt dużo opowiedzieć. Dlatego wybierzcie takie wymaganie, gdzie te działania zdążycie opowiedzieć w ciągu tych dziesięciu minut. Nie przygotowujcie prezentacji multimedialnej, bo to po prostu nie ma sensu. Mówcie krótko i konkretnie. Komisje dobrze postrzegają nauczycieli, którzy właśnie w ten sposób się wypowiadają. Konkretnie, krótko, również kiedy będziecie odpowiadać na pytania. Starajcie się nie opowiadać, nie tworzyć historii opowiadań, tylko odpowiadać krótko i konkretnie. Wobec tego, podsumowując, do opisu i analizy tej pisemnej wybierzcie takie wymagania, gdzie macie dużo działań, żeby wszystkimi się pochwalić. Komisja y, przejrzy, przeczyta cały Wasz opis. Natomiast do wypowiedzi ustnej wybierzcie takie wymaganie, gdzie tych działań jest mniej. Ewentualnie takie, gdzie macie jakieś oryginalne działania, którymi chcecie się pochwalić. Takie, w którym czujecie się najlepiej, będziecie opowiadać o działaniach, które są Waszym konikiem. Tak, żeby ta, ta rzeczywiście prezentacja ustna była taka krótka, konkretna, ale też, żeby się zaprezentować w, podczas niej jak najlepiej.
Mam nadzieję, że te wszystkie uwagi, sugestie będą dla Was przydatne. O tym, jak przedstawić się przed komisją, jak taka komisja przebiega, postaram się opowiedzieć Wam w kolejnym nagraniu. Jeśli ktoś z Was był opiekunem stażu i jeszcze nie udało mu się opracować projektu oceny dorobku zawodowego swojego podopiecznego, to również polecam materiały, które znajdują się na mojej stronie w w w kropka lepsza strona kropka edu kropka p l. Znajdziecie tam projekt oceny nauczyciela stażysty i nauczyciela kontraktowego. Mam nadzieję, że będzie dla Was pomocny. Jeżeli będziecie mieć jakieś pytania dotyczące opisu i analizy, piszcie je pod tym postem z załączonym filmem. Postaram się na nie odpowiedzieć. Dziękuję bardzo za uwagę i powodzenia w pisaniu.